O tym zestawie wspominałem, kiedy nieudolnie próbowałem budować dżunglę. Jest tutaj taki helikopter. Jak widzicie, no on już się sporo różni od tych policyjnych i innych. Ma śmigła <clears throat> takie jak ten ze Straży Przybrzeżnej, ale sama konstrukcja jest zupełnie inna. Tutaj na dole jest hak na sznurku. On się tutaj, można go wyciągnąć. Na razie go też nie będę montować. Zamontuję 3 helikoptery, które na pewno chcę mieć w mieście, a później zobaczymy, jak się ułoży sytuacja. Ok, to jest największy helikopter policyjny, jaki mam. Nie wiem, czy on jest największy w ogóle w City. Pewnie nie, pewnie są jakieś większe. Albo były większe. Ten zestaw już widzieliście, pokazywałem ten radiowóz na porównaniu radiowozów. Konstrukcja naprawdę się różni, bo ten kadłub jest zupełnie inny. W zasadzie ta część jest też w samolotach Lego. Tutaj też mamy linkę. Fajne są tutaj te elementy na dachu pod śmigłem. Jak zakładam, to jest po prostu cały silnik tego. I ten śmigłowiec będziemy zaraz montować do miasta. No i mamy śmigłowiec ratunkowy, który mimo że ma mniejszy kartonik, to jest minimalnie większy od tego policyjnego. Świetnie zrobione jest tutaj to wnętrze. Tam jest jakby pomieszczenie na nosze. Tutaj ta tylna klapa się otwiera i tam jest pacjent. Śmigła są praktycznie identyczne jak w tamtym poprzednim. Różnica jest taka, że dwa poprzednie śmigłowce miały kółka, a ten ma takie płozy, ale takie wydaje mi się stricte do śniegu. Zresztą po pudełku widać, że on zdecydowanie jest do takich motywów górskich. Tutaj ratuje jakiegoś kolegę na desce. I go też spróbujemy wmontować w nasze miasto. Ok, ja sobie wymyśliłem, że ten policyjny śmigłowiec chcę mieć tutaj w najwyższym punkcie miasta, czyli na naszym bistro. Jak widzicie, są już tutaj zamontowane te przeźroczyste bloczki. Chcę stworzyć taką scenę, gdzie tutaj się zbiera cała policja, żeby powstrzymać rabusiów. Dlatego wydaje mi się, że ten policyjny śmigłowiec będzie tutaj fajnie pasował. Zamontowane. Wygląda to w ten sposób. Dajcie znać, co o tym myślicie.
Długo myślałem, gdzie zamontować ten drugi wielgachny helikopter ratunkowy, bo w zasadzie niespecjalnie jest na to miejsce. Nie chciałbym go tutaj wpychać już, bo tu już się dzieje. Tutaj na tym froncie, no wydaje mi się, że niepotrzebnie by tylko zasłaniał inne elementy. Ewentualnie tutaj gdzieś, ale tu w sumie jest tyle jezdni, że brakuje klocków do przyczepienia tego. I wydaje mi się, że zamontujemy go gdzieś tutaj. Wymyśliłem na razie coś takiego. Nie jestem co do tego przekonany na 100%, ale to zawsze można szybko zmienić. Na razie tak to zostawię. Myślę, że może gdzieś tutaj obok sobie zainscenizujemy jakąś scenę wypadku. Tak, żeby nie było, że ratownicy lecą zupełnie bezcelowo. Chociaż w sumie dużo bezcelowych <laughs> akcji jest w tym mieście i nie do końca o to chodzi. To ma po prostu fajnie wyglądać. Zostały jeszcze te bloczki przeźroczyste, więc spróbujemy zamontować ten helikopter z kryjówki rabusiów. Uznałem, że najlepiej go będzie po prostu wcisnąć nad kryjówką rabusiów, tam gdzie w sumie jego miejsce. Okazało się, że zostały jeszcze dwa bloczki, więc podniosłem tutaj ten śmigłowiec nad bankiem. Chyba trochę lepiej to teraz wygląda, bo on tak dziwnie, dziwnie leżał po prostu na tym dachu. I to tyle. Dajcie znać, co wy myślicie o śmigłowcach w serii City, tudzież innych. Czy znacie jakieś inne, fajniejsze helikoptery i co myślicie o tym, jak umiejscowiłem te moje w mieście.